Cześć! To ja, Liwia. Mam 5 lat i uwielbiam przyglądać się pracom na budowie. Wiem już bardzo dużo na jej temat, a gdy mam wątpliwości, zawsze pomaga mi mama, kierowniczka budowy na osiedlu, na którym mieszkam. Cały czas coś tu się buduje. Tata też pracuje niedaleko. Ma swój zakład fryzjerski. Czyż to nie cudowne mieć fryzjera w domu? Kilka dni temu wybraliśmy się we troje na wakacje. Pewnie myślicie, że polecieliśmy do Pizy, żeby zobaczyć krzywą wieżę, która powstała bez użycia falownicy. Ale nie. Rodzice zapewnili mnie, że do Włoch udamy się innym razem. Tym razem pojechaliśmy na południe Polski, w Beskidy. Bardzo lubię podróżować pociągiem. Tudum, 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 tudum. Uwielbiam ten stukot i kocham widoki za oknem. Czasem widać krowy, wielkie wiatraki albo kolorowe domy. Kiedy zbliżaliśmy się już do stacji końcowej, pociąg jechał wolniej. Zobaczyłam ogromną maszynę. Mamo, patrz szybko! Zawołałam podekscytowana. Spójrz na ten gigantyczny mikser! Czy oni ubijają bitą śmietanę pod ziemią? Mama się roześmiała. Nie śmietanę, tylko grunt. Ta maszyna wykonuje kolumny DSM. To znaczy, że miesza ziemię z zaczynem cementowym. Dzięki temu powstają pod ziemią twarde słupy. Otworzyłam oczy szeroko. Kolumny? Jak w zamku albo na rynku? Ale po co są pod torami, skoro i tak ich nie widać? Mama od razu odpowiedziała. Widzisz, Liwciu, czasem ziemia pod torami jest miękka, jak plastelina albo błotko po deszczu. Gdyby na takiej ziemi położyć tory i puścić szybkie pociągi, podłoże mogłoby się uginać, a szyny falować. To byłoby bardzo niebezpieczne, prawda? Upewniłam się. Dokładnie, przytaknęła mama. Zmarszczyłam brwi. Mamo, a co to właściwie jest ten zaczyn cementowy?
Mieszanka betonowa to woda, piasek i cement. Ale to chyba nie to samo. Mama uśmiechnęła się. Zaczyn cementowy to mieszanka cementu i wody. Jest trochę jak gęsta śmietanka. Kiedy wylewa się go do ziemi i wymiesza, skleja cząstki gruntu. Czyli to taki cementowy klej do ziemi. Najpierw płynny, a potem jak kamień. Kto by pomyślał? Świetnie to ujęłaś, pochwaliła mnie mama. Właśnie tak to działa. Spojrzałam jeszcze raz przez okno na ogromny mikser. Obok stał samochód z napisem Keller. Mamo, czy to nie ta sama firma, która obsługuje palownicę? Zapytałam. Dokładnie ta sama. To prawdziwi eksperci od wzmacniania podłoża, odpowiedziała mama. A teraz zapraszam Was na mały quiz budowlany. Pytanie pierwsze. Jak nazywa się technologia, dzięki której wzmacnia się słabe podłoże pod torami? A. DSM, B. Dżem. To oczywiście DSM. Pochodzi od angielskich słów Deep Solid Mixing. Pytanie drugie. Z czym miesza się ziemię, żeby powstały kolumny DSM? A. Ze śmietaną. B. Z zaczynem cementowym. Z zaczynem cementowym. Odpowiedź B. Brawo! Pytanie trzecie. Z czego składa się zaczyn cementowy? A. Z cementu i wody. B. Z cementu, piasku i żwiru. Odpowiedź A. Z cementu i wody. Dokładnie tak. Pytanie czwarte. Dlaczego wzmacnia się grunt pod torami? A. Bo ziemia bywa miękka i mogłaby się uginać. B. Bo pociągi lubią jeździć po kolumnach.
Odpowiedź A, bo ziemia bywa miękka i mogłaby się uginać. To dla bezpieczeństwa. Pytanie piąte. Do czego porównałam maszynę wykonującą kolumny DSM? A. Do wielkiego loda świderka. B. Do miksera ubijającego śmietanę. Odpowiedź B. Do miksera ubijającego śmietanę. Pyszne porównanie. Gratulacje, to już koniec naszego quizu. To był odcinek Liwia i kolumny DSM. Do usłyszenia!